Siemanko, jestem Gaweł, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie boksy z Brawl Stars, od bety w pionie do bety w poziomie, do tych, które mamy w tym momencie w grze. A waszym zadaniem będzie w komentarzu napisać, który z tych wszystkich boksów wam się najbardziej podoba. Ja oczywiście powiem wam, który z tych boksów mi się najbardziej podoba i tak to będzie wyglądało, słuchajcie. Więc jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie suba na kanale, bo tylko dwadzieścia procent oglądających osób moje filmy subskrybuje kanał. I zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem, bo mi to naprawdę bardzo, bardzo pomaga. A ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek. Dobrze, słuchajcie, zacznijmy od Brawl Boxa. Słuchajcie, jeżeli wam zdziwi trochę wygląd tej kamerki, to przesunąłem ją, żeby lepiej było widać wszystkie boxy. Zacznijmy od pierwszego Brawl Boxa z bety Brawl Stars, który wygląda właśnie tak, jak tutaj widzicie. No można było go kupić albo za sto coinów, które były odpowiednikiem tokenów, albo za dziesięć gemów, co było mega według mnie nieopłacalne. Ale zobaczmy teraz właśnie opening tego boxa. Ja tu jeszcze szybko wyciszę ten filmik. No i co? No i zobaczcie sobie. E, tutaj będzie zaraz klikał. I po, pot, kliknij, żeby potwierdzić i taki się box pojawił. Według mnie no słabo wygląda, bo to była beta, słuchajcie, jak widzicie. No i odblokował duplikat Dynamike'a, za co dostał takiego, słuchajcie, chipsa. I tak tych boxów można było sobie otwierać ile się chciało, jak się miało tylko gemy. W tamtych czasach z boksu dostawało się troszeczkę inne nagrody, jak zobaczycie teraz otworzy tego boksa, nie dostanie to, co w dzisiejszych czasach dostajemy, tylko na przykład dostał, o, nowe, nowego brawlera Brocka. Nie było takiej fajnej animacji, jak jest teraz, tylko po prostu wylatywał Brock. No i jak wiecie, tak kiedyś wyglądał Brock, w tym roku dostaliśmy takiego, słuchajcie, skina. Bardzo fajne. Inaczej na pewno. No i zobaczcie, no tak to, słuchajcie, wyglądało. Przejdźmy teraz do Big Boxa z bety. Dobrze, słuchajcie, więc jesteśmy już w sklepie Brawl Stars z bety, słuchajcie. I jak to wszystko wyglądało, zobaczcie. Tutaj mamy Big Boxa, kosztował osiemdziesiąt gemów. Powiecie, Gaweł, jak to osiemdziesiąt gemów Big Box? Tak, słuchajcie, bo kiedyś nie było Mega Boxa i Big Boxa, był tylko Brawl Box i Big Box i Big Box działał tak, jak teraz działa Mega Box, czyli kosztował osiemdziesiąt gemów i w nim była wartość dziesięciu Brawl Boxów. Jak zobaczycie teraz, słuchajcie, na tym filmiku tak kiedyś wyglądał sklep, wiadomo, wiadomo. I słuchajcie, jest Big Box, słuchajcie, zobaczymy, co z niego wyleci. I tu już jest inny update, to są upgrade tokeny, one działają trochę jak PowerPointy, trochę jak monetki, no tak inaczej działały, nie grałem wtedy w Brawl Stars, nie jestem pewien dokładnie, jak to działało, ale tak to, słuchajcie, właśnie działało w tym, w ty, w tym czasie. Więc tak, no i tutaj otwiera, tikety były jeszcze wtedy, otwiera te boksy, jak nie, nie widzicie trochę u góry, ale dlatego, że trochę przyciąłem, że jeszcze ile boksów zostało jest napisane. No wygląda to dość fajnie. No i zobaczymy, no tutaj są jeszcze upgrade tokeny, to jest podsumowanie, co się dostało z tego boksu, to jest kurde dobrze, siedemdziesiąt punktów. I za te punkty można było sobie kupować wszystkie ulepszenia, wszystkie oczywiście Star Powery, nie było wtedy gadżetów jeszcze. O! I słuchajcie, super medal. I te medale były jako nasze takie ulepszenia, trochę jak teraz Star Powery są, tylko że wtedy można było dropnąć każdy taki. Jak widzicie, ten medal dodaje Dynamike'owi sto pięćdziesiąt damage'a supera, bo to jest medal do supera. I tu jest, słuchajcie, taka przypinka do życia, która dodaje życie. Pam. I tak kiedyś wyglądały megaboxy, według mnie bardzo ciekawie. I co? I bez przedłużania przejdźmy teraz do boksów innych, słuchajcie, innych, których już nie ma w grze w tym momencie. No więc tak, słuchajcie, jesteśmy cały czas na samym sklepie, zobaczcie tylko, że teraz mamy cztery boksy więcej, słuchajcie. Niestety nie udało mi się znaleźć nigdzie openingu rzadkiego boksa, był taki słaby, że nikt go nie otwierał, bo się nie opłacało trzydzieści gemów za rzadką postać, może nie, ale za to teraz pokażę wam opening super rzadkiego boksa, jak wyglądało w tamtych czasach maksowanie jakiejś, jakiejkolwiek postaci, nie musiało być super rzadkiej. Zobaczymy teraz, otwiera, yy, zawiera losową super rzadką postać, zobaczymy, co tam wydropi i dropi oczywiście Daryl, słuchajcie, tak, Daryl, super rzadka postać, jak wiemy, wtedy też był super rzadki, słuchajcie. I teraz przejdźmy, słuchajcie, do kolejnego boksa w dzisiejszym odcinku, którym bodajże będzie epicki box. Słuchajcie, w tym momencie cofnęliśmy się parę wersji w tył, dlatego tak wygląda tak, jak wygląda. I epicki box przypomina trochę mityczny box, który widzieliście przed chwilą, ale zobaczymy jego opening, słuchajcie, bo wygląda on bardzo fajnie. Jeszcze pokażę wam, co się dzieje, jak już macie wszystkie postacie z tymi boxami. Zobaczcie, jak macie wszystkie już postacie odblokowane, na przykład rzadkie, i on kliknął, bo chciał otworzyć rzadkiego boxa, mówi, masz odblokowanych wszystkich brawlerów tej rzadkości. Niestety nie możesz otworzyć tego boxa. No i słuchajcie, mamy boxa i, i co się stanie? I taka słaba animacja, bo nie było żadnej animacji, po prostu bum, pam. I zobaczcie, stara czcionka, stare ten, po prostu pam, wyleciała. No ten box był dość słaby, słabo wyglądał, ale też ocenę tych boxów zostawiam wam, napiszcie w komentarzu, który na razie wam się najbardziej podoba, albo może poczekajcie do samego końca. No i słuchajcie, na sam koniec, creme de la creme, mityczny box w Brawl Stars, słuchajcie, ten box sam jest mitem i słuchajcie, zobaczmy jego opening. Dobra, zobaczymy, tap tap się pokazuje i tu już jest ładna animacja, wylatuje Tara. Niestety słabej jakości jest to nagranie, no ale fajnie naprawdę to wygląda. Jest taki box, z którego sobie możecie wydropić Tarę, słuchajcie. Tu już jest chyba ta sama wersja, w której byliśmy wcześniej, może troszkę zupdate'owana, a jak widzicie, tutaj też maksuje tą Tarę za te jego punkciki. No i tak wyglądają boksy z Brawl Stars, kiedy było w pionie, czyli tak widzicie teraz, że te dwa czarne paski znaczy, że można było grać pionowo, tak jak w Clash Royale i Clash Questa, tego nową gierkę, co nie? Więc teraz przejdźmy do kolejnej gry, kolejnej wersji gry, kiedy już gra była w poziomie. Dobrze, słuchajcie, a więc w wersji poziomu zacznijmy od mojego odcinka, słuchajcie, tak, mojego starego odcinka z openingu boxów, w którym na razie teraz wam pokażę, jak wyglądały Brawl Box. Zobaczcie, kliknijmy sobie teraz i tak wyglądał Brawl Box, klikało się I leciały postacie. Podobnie jak teraz, no tylko że troszkę inaczej. Jak widzicie, był on w miarę podobny do tego boksa z tej wersji pierwszej, co nie jak się go otwierało. Ja tutaj mega szybko przelatywałem przez te wszystkie boksy. Słuchajcie, ciekawostka, wtedy można było sobie podwoić itemy, które wypadały z tych boksów, oglądając po prostu zwykłą reklamę. No to jest zwykły Brawl Box, słuchajcie, można było z nich trafić gemy, bilety i tak dalej, i tak dalej. Lecimy dalej do Big Boxa w wersji poziomej beta. Jeszcze to jest cały czas gra w becie. Dobrze, słuchajcie, więc teraz cały czas jesteśmy w tej samej wersji gry, gry, tylko przejdźmy sobie do Big Boxa, jak wyglądał Big Box, akurat to jest z jakiegoś kanału Brawlverse. Zobaczymy sobie, co tu z niego wydropi, słuchajcie. Tak kiedyś wyglądał menu, wiadomo. I zobaczymy, co się stanie, jak otworzy tego boksa, słuchajcie. Zobaczcie, Pam wyleciała, pierwsza postać, słuchajcie, wow, wow, wow. Pam wyleciała już z tego jednego boksa. Kolejną postacią jest Tara, słuchajcie, mityczna postać z jednego boksa i epicka, epicka postać. Wow. Spike? Spike z... <laughs> Wow, trzy postacie z jednego boksa, co się stało? Ja nie mogę. To jest niezłe, to jest, słuchajcie, niezłe. No to typ po prostu ma farta. No i dropnął trzy postacie z jednego boksa, słuchajcie, z Big Boxa. Kiedyś, zobaczcie, jakie szczęśliwe kiedyś były Big Boxy, słuchajcie, to było O P, słuchajcie, trzy itemki z boxa i oczywiście trzy postacie, słuchajcie. Ale ja już nie przedłużam i przejdźmy do ostatniego Megaboxa. Dobrze, słuchajcie, czas do przejścia do ostatniego Megaboxa, ostatniego boxa w becie Brawl Stars, czyli jak widzicie tutaj Megaboxa, słuchajcie, no wygląda trochę inaczej już niż wcześniej, zobaczcie, tak wygląda. I patrzcie, co? Poczekajcie, osiem przedmiotów? Ja ten filmik tak losowo wybrałem, ale osiem przedmiotów? Serio? Patrzcie, osiem itemów w tym megaboxie, zobaczcie, co to będzie. osiem itemów, wow, to znaczy, że będą dwie postacie? Pewnie, może trzy. Trzy. Trzy postacie, pierwsza chyba Daryl, pierwszy leci Daryl, zobaczcie, ale jazda, Daryl wyleciał. I ja pierdzielę, osiem itemów było? Wow. Frank, no wiadomo, tam Frank, no wow, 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 Frank, Daryl i zobaczmy, może jakaś legenda jeszcze na koniec będzie, może mityk, może legenda. Zobaczmy, zobaczmy, jak się tutaj cieszy w prawym górnym rogu i zobaczymy, co jest jako ostatnia rzecz w tym megaboxie. Słuchajcie, opłacalne za osiemdziesiąt gemów, tyle rzeczy. Mortis, słuchajcie, mój ulubiony mityk. Mój ulubiony z wyglądu i jako postać mityk. Mortis jest bardzo fajny. To jeszcze stara wersja Mortisa, słuchajcie, bo to pamiętajcie, że była beta, słuchajcie, więc tak wyglądały kiedyś boksy w Brawl Stars, zobaczycie sobie. Według mnie to jest chyba mój ulubiony box w tym odcinku, ale mam dla was na koniec niespodziankę, do której przejdziemy w tym momencie. Dobrze, słuchajcie, a więc jesteśmy na chyba moim najsłabszym koncie Brawl Stars, na którym wam pokażę dwa z trzech boxów yy, najnowszych. Słuchajcie, więc bez przedłużania otwórzmy sobie Brawl Boxa, zobaczymy, co z niego trafimy. Nie, zwykły, słaby Brawl Box, słuchajcie. Przejdźmy teraz, słuchajcie, sobie do Big Boxa. Może coś z niego będzie na tym koncie, bo na tym koncie nie mam za dużo postaci. Trzy itemy, może nie, nic nie ma.
Ale słuchajcie, to nie wszystko. Mam jeszcze dla was dwa megaboxy na moim mm, słabszym koncie, a drugim moim koncie, jakby tak wam mini koncie powiedzieć. I teraz do niego właśnie przejdziemy, słuchajcie. To już słuchajcie, jak widzicie, na tym koncie mam pięć tysięcy sześćset pucharków, troszeczkę więcej i mam też trzy tysiące trzysta, jak widzicie tutaj, Star Pointsów, które wymienię, słuchajcie, bo akurat dzisiaj mamy ofertę na dwa megaboxy, słuchajcie. Trzymajmy kciuki, słuchajcie, że coś dropnie. Tutaj mam też skrzyżowane palce, czekam, mam nadzieję, zobaczymy. Słuchajcie, mam nadzieję, dwa boxy otwieramy. Ile mamy itemów? Sześć! Coś, coś wyleci, coś wyleci, słuchajcie, już myślałem, że będzie słaby odcinek bez żadnych ciekawych dropów. Zobaczymy, słuchajcie, dwa, jeden. Eee, eee, gadżet i to do Broka, ten słaby. Nie lubię go, no ale trudno. Słuchajcie, drugi, uwaga. Pięć. Hmm, kurde, myślałem, że jakaś postać, słuchajcie, bo na tym koncie mi trochę postaci brakuje. No ale, wiecie, macie tutaj teraz wszystkie boksy z Brawl Stars, były dwa ostatnie boksy, słuchajcie, zobaczycie, na tym koncie mi brakuje kilku postaci tutaj, ale to są głównie te takie najcięższe do trafienia postacie, więc ten. I słuchajcie, więc widzieliście wszystkie boksy w Brawl Stars, napiszcie w komentarzu, który wam się najbardziej z nich podobał. A ja wam w tym momencie serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli on wam się spodobał, stawcie łapkę w górę i suba na kanale, ponieważ tylko dwadzieścia procent osób oglądających moje filmy subskrybuje kanał, więc stawcie suba już w tym momencie, bo naprawdę robię fajne filmy, słuchajcie, przekonajcie się oglądając resztę filmów oczywiście. No i słuchajcie, napiszcie oczywiście w komentarzu, który z boksów z dzisiejszego odcinka podobał wam się najbardziej. Moim zdaniem chyba był to Megabox z bety, ten, gdzie otwierali tam i były chyba trzy postacie z tego Megaboxa. On był mega fajny, albo ten Big Box z bety, one były super. Słuchajcie, ale wy napiszcie w komentarzu, jaki oczywiście wam się najbardziej podobał. A ja się w tym momencie z wami żegnam. Byłem Gaweł, jestem Gaweł i siema!